Cześć, witajcie, jestem Adam i zapraszam na kolejne pogadanki. Zanim zaczniemy, zaproszę oczywiście na grupę na Facebooku Pasjonaci Gier i Konsol oraz na kanał na YouTube Silent Player. Grupa oraz kanał nawiązują swoją tematyką z grami, konsolami, nie tylko. Wpadajcie, nie ma się co zastanawiać. Zapraszam gorąco. Linki możecie znaleźć oczywiście w opisie pod filmem, jak i do grupy, tak i na kanał. Vigilante osiem, kurde no, ile ja się w to ugrałem, ale od początku. Mamy pierwszego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, ukazuje się nam właśnie giera Vigilante osiem. Myślę sobie, samochodówka? No okej, kto nie lubi pojeździć i pograć w samochodówki? Tylko że to nie taka zwykła samochodówka. Odpalam, patrzę, a tu niezła rozpierducha się zapowiada. I tak, giera zabiera nas do lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku, gdzie wybuchł konflikt pomiędzy dwoma grupami kierowców. Konflikt ten powstał na skutek kryzysu paliwowego, który doprowadził do totalnego chaosu, który opanował Stany Zjednoczone i właśnie które przez ten właśnie kryzys chyliły, chyliły się ku upadkowi. I oczywiście nie mogło być inaczej, gdzie się coś sypie, zawsze się znajdzie ktoś, kto wykorzysta daną sytuację. A mowa tutaj o konsorcjum Omar, który próbuje oczywiście wykorzysta-, wykorzystać nadarzającą się sytuację w kraju i chce pozbyć się konkurencji, opanować cały rynek paliwowy, no i tak dalej, i tak dalej. Czyli jak to bywa, muszą coś rozwalić, żeby było fajnie i doprowadzić już do totalnego chaosu, kryzysu i nie wiadomo czego. I właśnie na skutek tego wynajmują oni sobie tutaj kierowców do terroryzowania Stanów oraz do doprowadzenia do upadku pozostałych firm konkurencyjnych, które im zagrażają. Lecz znajduje się, jak to zwykle bywa, grupka obrońców prawa, która przeciwstawia się najemnikom, tak zwani vigilantes, i rozpoczyna się zabawa. Przejdźmy do wspomnianej zabawy. A zabawa tutaj jest naprawdę przednia i nie do opisania, musicie spróbować sami, aby się tego przekonać. Ja oczywiście polecam. Mega super zabawa, ale wszystko po kolei. Rozgrywka tutaj polega na tak zwanej wspomnianej demolce. Na mapach, na których musimy zmierzyć się z innymi kierowcami, których trzeba będzie wyeliminować za pomocą broni, które mamy do dyspozycji. Tak, broni. Bo wspomniałem, że to samochodówka, ale nie taka zwykła. Jest to samochodówka strzelankowo-rozwałkowa, demolująca, rozwalająca wszystko, co popadnie, nie tylko pojazdy, bo, bo możemy też uszkadzać tutaj budynki, yy, samoloty, bo na przykład mamy mapę z lotniskiem i tak dalej, i tak dalej. Czyli po kolei. Mamy tutaj dwa tryby, Arcade oraz Quest. W tym pierwszym mamy luźne potyczki, gdzie możemy sobie wybrać dowolną mapę właśnie, na której będziemy tutaj, y, sobie śmigać. Możemy też tutaj wybrać, jakich kierowców będziemy mieć za przeciwników oraz ilu ich będzie.
Drugi wspomniany, czyli quest, jest to tryb tak zwanych misji. Mogę go tak nazwać, no bo w sumie to tak wygląda. I te misje właśnie tutaj wybierając danego kierowcę, właśnie jest ta misja inna właśnie dla wybranego wspomnianego kierowcy, w zależności właśnie tutaj, którego wybierzemy. I właśnie, gierka oferuje nam tutaj też bardzo duży wybór wspomnianych kierowców, których możemy wybrać. Każdy z nich ma unikatowe bronie specjalne oraz każdy kierowca ma swój samochód przypisany do siebie, którym właśnie tutaj będzie jeździł. Są to między innymi holownik, pick-up, wojskowa terenówka czy auto wyścigowe. Nasze potyczki toczą się właśnie tutaj na wspomnianych przeróżnych mapach, od miasta pełnego kasyn, lotnisko poprzez fabrykę, aż do właśnie wielkiego kanionu. I wracając właśnie tutaj do naszych potyczek, wspomnian-, na wspomnianych mapach mamy do zdobycia przeróżne bronie właśnie, których tutaj będziemy używać do pozbycia się naszych przeciwników, kierowców, którzy nam zagrażają. Są to właśnie między innymi wyrzutnia rakiet, miny, działko przeciwpancerne czy miotacz ognia. Mamy też tutaj na mapach do dyspozycji, do zebrania, nie do dyspozycji, ale właśnie do zebrania unikatowe skrzynie, które mogą nam właśnie tutaj dostarczyć wspomnianą broń specjalną, unikatową właśnie dla każdego kierowcy. Każdy kierowca ma tutaj swoje auto, jak wspomniałem, i oczywiście swoją tutaj specjalną broń. Jest ona ograniczona ilość, dlatego jest właśnie tą bronią specjalną. Mamy na przykład do dyspozycji działko laserowe, mamy mm, kierowcę, który sprowadza błyskawice na przeciwników, czy na przykład wypuszcza rój pszczół, które są naprawdę bardzo upierdliwe i wnerwiające. Nigdy nie lubiłem właśnie tutaj grać przeciwko graczowi czy przeciwnikowi, który właśnie był tym <clears throat> kierowcą, który miał właśnie do dyspozycji tą właśnie broń specjalną. Mamy też oczywiście tutaj do, do zdobycia też coś takiego, co nie tylko rozwala, ale możemy na przykład na mapie w różnych miejscach ukrytych znaleźć klucz, który właśnie nam tutaj naprawia częściowo nasz pojazd, na przykład barierę, która chwilowo nas osłania i jesteśmy odporni na wszelki ostrzał przeciwnika, albo możemy też zdobyć rzecz tak zwaną zmyłko radar, który właśnie tutaj zmyla przeciwników, gdzie nie pokazuje naszej mm, pozycji, tylko jesteśmy troszkę w innym miejscu. Jest to tak, ja to tak nazywam właśnie zmyłko radar. I powoli kończąc tutaj moje pitu pitu, bo nie będę się oczywiście rozgadywał, bo to jak to wspomniałem są pogadanki. Krótko i na temat i zwięźle. Vigilante osiem daje nam naprawdę super zabawę, czy to samemu, czy możemy też właśnie tutaj z drugim graczem na podzielonym ekranie sobie, no, no tak, no na podzielonym ekranie, no ale niestety taka była technika w tamtych latach, nie dało się tego inaczej zrobić, ale naprawdę mimo tego, że graliśmy z, na przykład z kolegą, Nie wiem, ważne z kim, z bratem, z mamą, z tatą. Możeliśmy, mogliśmy właśnie tutaj grać we dwóch w tą gierkę, ekran się dzielił na pół i mogliśmy na przykład rywalizować między sobą, albo możemy też wybrać tryb taki, że ja i na przykład kolega mogliśmy grać na właśnie przeciwników, aby poprzechodzić dane misje czy tam questy. Na pierwszy rzut oka też naszą produkcję wyróżnia tutaj stylistyka właśnie nawiązująca do wspomnianych lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku, między innymi projektami postaci, samochodów oraz oryginalną ścieżką dźwiękową, która wyróżniała się właśnie w tych latach siedemdziesiątych. Od siebie jeszcze dodam, że warto zagrać, kto nie grał, mega zabawa, polecam gorąco, warto wrócić do tego właśnie tutaj retro. Tyle z mojej strony, dzięki za odcinek, pozdrawiam i do następnego odcinka. Na razie, cześć!